Artur Szpilka na gali Polsat Boxing Night. Pierwsze pytanie, Artur, skąd pomysł na garnitur?
To Cruz Different, jakby zawsze podobały mi się czaszki, no i tak zostało. No i mówię, zrobił Krzysiu taki, jaki chciałem, także petarda.
Przed nami dzisiaj kilka ciekawych pojedynków, na który czekasz najbardziej.
Nie no, bez wątpienia na walkę Michała Cieślaka, ale również przed walką Michała Cieślaka jest walka, która budzi dużo znaków zapytania. Michał Syrowatka, Przemysław Wronowski, także czekam i jestem ciekaw, jak to wszystko się rozwiąże w ringu.
Wiemy, jaka przyjaźń łączy cię z Michałem Materlą. Dzisiaj walczył jego syn. Jak ci się podobała walka i czy w ogóle Michał w tych rozmowach z tobą często, często wspomina syna o jego postępach w boksie?
Oczywiście, no to wiadomo, że jak rozmawiamy, to o wszystkim, o najważniejszych rzeczach, także tak, druga rzecz, Marcel bardzo fajnie boksował, świetny timing, jak na tak młody wiek, fajna praca nóg, wszystko idzie w dobrym kierunku, także pod tym względem możemy być zadowoleni.
Jakie masz najlepsze wspomnienie związane z Polsat Boxing Night? Czy oczywiście nie muszę pytać, bo jest to walka Adamek-Szpilka, tak?
Mam najlepsze wspomnienie i najgorsze. <laughs> Przy pierwszej walce mnie aresztowali, wtedy co miałem walczyć na gali Adamek Gołota. No i najlepsze, kiedy wygrałem potem z Adamkiem w Krakowie u siebie, można powiedzieć, w mieście. Więc to dwie takie rzeczy. To były w sumie dwie gale, gdzie miałem walczyć. Na jednej nie walczyłem, na drugiej walczyłem.
Artur, gdzieś tam walka pewnie na horyzoncie. Jak ty teraz wyglądasz pod względem treningowym? Jaki jest etap twoich przygotowań?
Na razie, wiesz, docieram się z trenerem, czekam na datę. Wiadomo, że coś tam w kuluarach jest jasne, że pracują nad walką w marcu muszą, bo wtedy jest tak jakby ostateczny ten czas, żeby skończyć walkę, znaczy zrobić walkę tą moją. No i prawdopodobnie koniec marca i zobaczymy.
Michał Cieślak to jest kandydat na mistrza świata?
Wiesz co, uważam, że jako jeden z nielicznych zawodników z Polski ma wszystko, żeby to zrobić. Naprawdę. Od tego czasu ja mogę powiedzieć jako ktoś, kto zna to z autopsji, ponieważ walczyłem z nim, sparowałem z nim 3 lata wcześniej i teraz. I naprawdę rozwinął się niesamowicie, widać po nim ciągły głód boksu. Wie, że czy to sparring, czy technika, to ciągle bierze na 100%, chce zrobić jak najlepsze postępy i po nim to widać, wchodzi głodny. To, co kiedyś Maciek powiedział, Miszkin, co często z nim rozmawiam, że u niego widać ten głód, to jest taki charakter mistrzowski i taki jest. Także wierzę, bardzo mu kibicuję, bo co by nie mówić, no teraz ostatnio w tym naszym polskim boksie troszkę gorzej, także miejmy nadzieję, że to wszystko znowu pójdzie do góry i młode chłopaki będą mogli brać z kogoś przykład.
Pojawia się nowa kategoria wagowa i tak sobie myślę, że chyba jest ona idealnie skrojona pod Artura Szpilkę.
No tak, także zobaczymy. No jak będzie możliwość, to tak, ale prawdopodobnie swój najbliższy pojedynek stoczę w wadze ciężkiej. Jeżeli nie dogadamy się, to właśnie to będzie w tej nowej kategorii.
Muszę o to spytać szachy, bo kogo bym nie pytał, czy kiedy nie jesteśmy w WCA, no to Artur Szpilka gra w szachy. Jeżeli nie trenuje, to gra w szachy i podobno spędza pół dnia na grze w szachy w WCA.
No wiesz, to jest to fajna rozrywka, taka odskocznia od tych treningów ciężkich, albo taki relaks po treningu, odpoczynek, to właśnie gramy, ale to też nie można tak, bo potem niestety mamy takie koło szachistów, ja i Maciek Miśkin, że jeden drugiemu dogryza, który przegra. Na przykład potrafimy wygrywać trzy pojedynki pod rząd i wyobraź sobie, mamy <laughs> że ostatni wygrasz ty i ktoś już mówi złośliwie 1-0 dla mnie, no bo wiesz, ta passa się kończy 1-0, także ogólnie jest wesoło.
Ale to też jest tak, że bokserzy często w swoim nawet treningu mają szachy, często się też nazywa w ogóle boks taką szachownicą, że ciężko przechytrzyć rywala, tak? Więc to też pewnie pomaga troszeczkę gdzieś tam w tym treningu, może nie mentalnym, ale gdzieś tam z tyłu głowy, tak?
Ja to traktuję czysto hobbystycznie, jako rywalizacja z drugim zawodnikiem, tylko na takiej zasadzie. Czy to rozwija, czy nie, nie wiem. Jak tak, to dobrze, jak nie, to też nie robi to różnicy.
A propos rywalizacji, o co chodzi z tymi paletkami do tenisa stołowego, bo Daniel Omielańczuk narzekał, że ty z Janem Błachowiczem macie dużo lepsze.
No tak, no bo odgrażał się, kupił sobie nową rakietkę właśnie Butterfly'a, przyszedł, przegrał i później mówił, że to wina paletki, tak? Danio jest ogólnie wesoły, mamy fajny, mówię, skład na tym WCA, bo każdy z zawodników oprócz tego, że kocha swoją dyscyplinę sportową, to właśnie w ping-ponga dajemy z siebie wszystko i zawsze jest, kto przegra, to wiadomo, jest obiektem chwilowym uśmiechów szyderczych, to tamto i wracamy do normalności.
No, WCA taka mała, mała świetlica, bo można przyjść, pograć w szachy, potrenować, siłownia, sporty walki, ping-pong, no wszystko tam jest.
Dlatego mówię, ale przede wszystkim atmosferę robią ludzie i to jest najważniejsze, bo mogłoby tam być wszystko, czego nie ma w normalnym klubie, gdy nie masz ludzi, którzy dają fajną energię, to nie ma możliwości, żeby się to przełożyło na to, co jest właśnie w WCA. Byłeś, widziałeś, więc wiesz.
No to tak na koniec, jeżeli Maciej Miszkin i ty jesteście królami szachów, to w ping-ponga kto jest królem i jak ten ranking wygląda?
Ja w ping-ponga jestem niepokonany. Wiadomo, przegrałem kilka meczy, ale w ogólnym rozrachunku jestem tam najlepszy.